Cześć!
Dziś dzień babci, jutro dzień dziadka, ale warto, by nie tylko dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego stycznia był dniem dla naszych seniorów.
Zatroszczmy się o to, by relacje międzypokoleniowe były całoroczne.
Relacje dziadkowie-wnuki przynoszą korzyści obu stronom.
Bo przecież to właśnie dziadkowie są najlepszymi przewodnikami dla swoich wnuków.
Dla sporej grupy seniorów emerytura to czas związany z przejęciem nowej roli i obowiązków w rodzinie. Z badań społecznych wynika, że większa część seniorów, około pięćdziesiąt dziewięć procent, opiekuje się wnukami lub prawnukami. Dla sporej grupy seniorów emerytura to czas związany z przejęciem nowej roli i obowiązków w rodzinie. Pomaga dzieciom lub rodzinie w prowadzeniu domu lub działalności zarobkowej. Uśmiech dziecka rozjaśnia nawet najbardziej ponury dzień, a szeroki uśmiech w trakcie spotkań z dziadkami jest znakiem nieocenionego szczęścia. Babcia i dziadek to przewodnicy swoich wnucząt. Oprowadzają ich po codzienności dzieciństwa i dorastania. Towarzyszą temu rozmaite zabawy, przygotowywanie pysznych posiłków, wspólna nauka i odkrywanie świata. Dla dziecka to pierwszy krok ku poznawaniu tego, co je otacza. A dzięki wnukom babcia i dziadek powracają do lat swojej młodości i na nowo zanurzają się w beztrosce. Ta międzypokoleniowa relacja rozwija się dzięki wzajemnemu zaangażowaniu, miłości i zaufaniu i trwa przez długie lata.
Co daje Wam relacja babcia-wnuczka?
No, ba- babcia przede wszystkim jest najbardziej szczęśliwa, kiedy się wnuków doczeka, prawda? Dlatego, że kiedy rodzi się wnuczka, wtedy, czy wnuk, prawda? Wtedy stajemy się babcią. Natomiast my akurat żyjemy w jednym mieszkaniu, żeby było, żeby było ciekawiej, więc tą relację mamy na co dzień. No i oczywiście ja, odchodząc na emeryturę, mając sześćdziesiąt lat, zajęłam się Zosią, bo Zosia była mała wtedy, dwuletnia, i y, opiekowałam się nią, dopóki nie zakosztowała przedszkola, które bardzo chętnie zaakceptowała. No to później już były, prawda, inne relacje między nami.
W tej chwili wnuczka służy często pomocą przy organizowaniu wspólnych jakichś spotkań. No i z wnuków jest, mam dwie wnuczki, więc jedna studentka, druga licealistka. To już takie, ja zawsze się śmieję, że ja mam takie stare wnuczki, a moje koleżanki mają bardzo małe wnuczki.
A czym, Zosiu, dla ciebie jest relacja z babcią?
Dla mnie jest czymś magicznym, czymś takim, że więcej mogę przeżywać z babcią, bo jednak na co dzień jest szkoła i różne zajęcia też poza domem i szkołą. I tym więcej im mogę pomóc z babcią, tym, tym moje serce się raduje. W nowym wieku, dwudziestym pierwszym, jest dużo technologii, więc ja czasami słyszę z jednego pokoju: chodź Zosia, przyjdź, no to ja idę do babci i pomagam na przykład z prezentacjami, więc ja się bardzo cieszę, że mogę pomagać babciom.
Jak sprawić, żeby dwa pokolenia, no jednak odległe od siebie, się dobrze dogadały i rozumiały przede wszystkim?
No to jest kwestia chyba organizacji życia w rodzinie przede wszystkim, wzajemny szacunek, no i jakieś postawione międzypokoleniowe też progi i wymagania. Nie można sobie pozwalać na to, że prawda, przede wszystkim rodzice tu mają bardzo dużą rolę. Nie można stawiać, że o babci się czy dziadku mówi się źle w obecności dzieci. Gdyby nawet człowiek się zdenerwował na tą osobę, to nie powinien relacjonować tego przy dzieciach, a szczególnie małych, bo często się słyszy, prawda, ja nawet w autobusie ostatnio słyszałam, wnuk jechał z babcią, wnuk w wieku pięciu lat, babcia mu zwróciła uwagę, a on mówi, ty jesteś głupia. Jak ty mówisz do babci? Druga pani się odzywa. Moja mama tak zawsze mówi. Jeśli jest szacunek w rodzinie, jeśli miłość panuje i wnuk odbiera wtedy tą babcię jako nie zło konieczne, tylko jako dobrobyt.
Czy babcia może być przyjacielem?
Jasne, że tak, że może być. Poznajemy siebie i poznajemy drugiego człowieka, więc y, jako przyjaźń to jest takie pogłębienie relacji.
Jak w codzienności, w takich prostych gestach dbać o naszych, o nasze babcie, o naszych dziadków.
U mnie to najczęściej są kłótnie o zmywanie naczyń. Ja po prostu nienawidzę. Mogę nawet odkurzać, ale nie zmywać naczynia i właśnie coraz bardziej babcia mnie coraz bardziej pcha do tego, żebym myła i za całą rodzinę, więc no, <laughs> zachęca.
Nie pcha, tylko zachęca.
Motywuje w odpowiedni sposób.
O, tak.
Tak.
Tak, motywuje i właśnie też na przykład takie pieczenie ciast, albo pizzy, albo jakichś różnych smakołyków. Też przychodzimy na zakupy razem, uczymy się nowych smaków.
A jak pani wspomina swoją babcię? Czy relacja z pani babcią wpływa dzisiaj na to, jaką pani jest babcią?
No niestety, niestety nie mogę wspomnieć żadnej babci. Dlatego, że babcia ze strony mamy W tragicznym wypadku zginęła, kiedy moja mama była dziesięcioletnia, a tatusia, mamusia zmarła na tyfus, kiedy tyfus panował w Polsce, to tatuś miał chyba dwanaście lat czy trzynaście. Prześwietne relacje miałam z dziadkami, prawda? Dziadek ze strony mamy też bardzo prędko odszedł, bo w pięćdziesiątym drugim roku ja miałam pięć lat dopiero. Z tego, co rodzice opowiadali, to podobno najbardziej mnie lubił, bo byłam bardzo szalonym dzieckiem, łażącym po drzewach, po płotach i tak dalej, i tak dalej. Dziadek ze strony tatusia to umarł, kiedy byłam już na studiach i do niego na wakacje często jeździliśmy tam właśnie. Opowiadał mi, jak to było na japońskiej wojnie. Opowieści miał takie, że później ten moduł opowieści się przerzucił, że już jak zaczynał opowiadać, to my jako wnuki wiedzieliśmy, co będzie,
Jak się skończy? <laughs>
nie, jakie będzie następne zdanie już nawet.
Mhm. A, mhm.
Ale myśmy bardzo grzecznie słuchali i on często opowiadał nam. Natomiast miałam taką zaprzyjaźnioną w sąsiedztwie, bo mieszkałam daleko stąd, na, na Mazurach, w Bartoszycach. I tam ludność była napływowa, więc pani ze Stanisławowa była e, sąsiadką w naszym bloku, która odwiedzała nas bardzo często, pani Wilnerowa. Ona e, taką przyłataną babcią prawie, że była i w każdej chwili, gdy potrzebna była pomoc, to rodzice tam zostawiali u niej mnie, czy opiekowała się mną, często z nami gdzieś nawet na jakieś pikniki wyjeżdżała. I była to taka relacja właśnie wnuczki i babci, do dziś to wspominam.
A czy dostrzega Pani jakieś różnice właśnie w relacjach z, między babciami a wnuczkami kiedyś, a teraz?
O tak, i to duże.
Mhm.
Ja pracowałam przez całe życie w przedszkolu. Pamiętam, te babcie, które pierwsze przychodziły, to były staruszki. Ale jak ja nawet dzisiaj na zdjęcia popatrzę, to były twarze pomarszczone, niezadbane, takie no, no prawdziwe babcie. A teraz się okazało, że te babcie nawet po siedemdziesiątce to nieraz trudno, prawda, na ulicy rozpoznać, że to są babcie.
Rozpoznam.
Włos wymalowany, prawda, oko podkreślone, paznokieć długi i szpilki na nogach.
Łatwiej być babcią czy mamą, tak z perspektywy czasu?
Na pewno w stosunku do dzieci babcia nie ma takich obciążeń i obowiązków, ale jeśli by tak na jednej szali położyć obowiązki babci, obowiązki mamy, to znaczy babcia ma więcej chyba przyjemności. <laughs> Może się cieszyć z sukcesów, jeśli mają wnuki. Może z wnukami sobie pozwolić na wiele, wiele rzeczy, na które mama, no niestety ze względu na obowiązek pracy i na ograniczony czas, zresztą teraz współczesne matki, ja im bardzo współczuję.
Nie może.
A jak mama twoja patrzy na waszą relację, czy nie masz wrażenia czasem, że może jest zazdrosna, że gdzieś tam z babcią się dogadujesz może lepiej?
Moim zdaniem to nie jest taka zazdrosna, bo czasami nawet chyba moim zdaniem się cieszę, że w ogóle babcia bardziej zastępuje ją, że bardziej się mną zajmuje i jest taka pewna, że jest, więc nie.
A czego, powiedz Zosiu, ty uczysz się od babci?
Y, Bardzo wiele się uczę, na przykład etyki, takiej, mhm. że dziękuję, proszę, bo zauważyłam, że coraz częściej w tym świecie takiej nie ma, albo na przykład takiej mm, hojności i takiej też tolerancji. Też różnych takich właśnie robótek też nauczyła mnie i jak sobie radzić i tego też dużo pieczenia, bo jednak jest, nadal się uczymy tego wszystkiego, więc ym, jednak babcia dużo mnie nauczyła.
A czego Zosia nauczyła babcię?
Albo uczy cały czas.
Od mała to uczyła mnie cierpliwości, bo Zosia na wszystko miała czas. Tak, a szczególnie jak się mówiło Zosiu zaraz, to zaraz trwało około pół godziny.
To racja.
Musiałam wystopować całkowicie, prawda, żeby to nie było natychmiast i jak trzeba było coś tam zrobić, czy gdzieś wyjść, to Zosia musiała być uprzedzona co najmniej pół godziny albo trochę więcej i Zosia wtedy zbierała się i miała czas.
Dzisiaj Dzień Babci już jakoś było świętowane, czy raczej cały dzień celebrujecie ten dzień, jak to, Zosiu, wygląda u was?
Na początku jest poda- darowany prezent, mam nadzieję, że się spodobał. I babcia, jak to u nas zazwyczaj ma się w, w domu robione, że jubilat albo ktokolwiek, kto obchodzi to święto, daje też od siebie, więc na przykład babcia najczęściej piecze ciasta, bo tak babcia. I jest najpierw obiad, a później jest deser i jest tak, tak,
Wspólne celebrowanie.
Mi Dzień Babci się też kojarzy zawsze z faworkami u mojej babci. Zawsze muszą być faworki.
Moja wnuczka to dla mnie.
Wielki skarb.
A moja babcia to dla mnie?
największe złoto.
Radość tworzenia łączy pokolenia.
A wy jak spędzacie czas ze swoimi dziadkami?
Może warto podjąć trud wzajemnej nauki.
Babcie gotują najlepiej, dziadkowie to często rodzinne złote rączki, a młodzi najlepiej znają współczesny świat i bez problemu się w nim poruszają.
Warto wymieniać się tymi umiejętnościami, a przy okazji tworzyć relacje.
Do zobaczenia za tydzień.